Drugi dzień nowenny modlimy się w intencji wszystkich wierzących i ludzi dobrej woli. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Błagamy Cię, Boże, przez przyczynę Maryi Wspomożycielki, abyś wiernemu ludowi błogosławić raczył, a wszystkich ludzi dobrej woli do prawdy i zbawienia przyprowadził. Spójrz na wszystkich, którzy zmagają się w odwiecznej walce między dobrem a złem, pomiędzy światłością a ciemnością. Wszystkich pociesz, chroń od nieszczęść i obdarz pomyślnością. Pan Jezus w wieczerniku modli się: Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, żeś Ty mnie posłał. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. W japońskiej Akicie z figurki Matki Bożej płynęły łzy, także krwawe łzy. Czy nie poruszają nas te łzy naszej Matki, która mówi: płaczę, ponieważ ludzkość nie przyjmuje mojego macierzyńskiego zaproszenia do nawrócenia i do powrotu do Pana. Płaczę, ponieważ dusze moich dzieci w wielkiej liczbie potępiają się i wpadają do piekła. Płaczę, ponieważ zbyt mało jest tych, którzy przyjmują moje zaproszenie do modlitwy, wynagrodzenia, cierpienia i ofiary. Płaczę, ponieważ mówiłam do was, a wy mnie nie posłuchaliście. Dawałem wam cudowne znaki, a nie wierzyliście mi. Objawiałam się wam uporczywie i stale, lecz wy nie otwarliście przede mną drzwi waszych serc. Czy dziecko może nie wzruszyć się, widząc łzy swojej matki? Wołajmy dziś do Maryi: Matko, chcę otrzeć Twoje łzy i pomóc Ci ratować duszę, abyś mogła wszystkie swoje dzieci przytulić do serca i oddać Jezusowi.
Wzorze pokoju, nasz egocentryzm zróż, bez zmazy poczęta, módl się o czystość dusz. Wspomożeniem bądź nam zawsze, Panno nad Pannami. Uciekamy się do Ciebie,
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Maryjo, wspomożenie wiernych, módl się za nami. Dozwól nam chwalić Ciebie, Panno Święta, daj moc przeciw nieprzyjaciołom Twoim. Módlmy się. Wszechmogący i miłosierny Boże, który dla obrony ludu chrześcijańskiego wieczną pomoc w błogosławionej Maryi Pannie cudownie ustanowił, spraw łaskawie, abyśmy jej opieką wsparci, walcząc za życie w godzinę śmierci, mogli odnieść zwycięstwo nad nieprzyjacielem naszego zbawienia. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.